Jak sprawnie przygotować się do KSeF? Wejście w życie KSeF to na pewno nie jest kolejna drobna zmiana w przepisach. To prawdziwa rewolucja, która dotknie fundamentów funkcjonowania każdej firmy, niezależnie od jej wielkości czy branży. W filmie pokażę, że chociaż zakres zmian jest duży, to przy odpowiednim przygotowaniu zmiany te można wdrożyć w firmie sprawnie i bezboleśnie. Harmonogram wdrożenia. Zapamiętajmy te daty, bo są one kluczowe. Chociaż dla chętnych KSeF działa już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to prawdziwy przełom nastąpi w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Najwięksi gracze na rynku, czyli firmy z obrotem powyżej dwustu milionów złotych w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, wchodzą obowiązkowo do systemu już pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dwa miesiące później, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, dołączają do nich wszyscy pozostali przedsiębiorcy. Zwróćmy uwagę na jeden bardzo istotny fakt. Niezależnie od tego, kiedy zaczniemy obowiązkowo wystawiać faktury w KSeF, to obowiązek ich odbierania w systemie dotyczy wszystkich już od pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. De facto oznacza to, że nawet jeśli jesteśmy małą firmą, musimy być gotowi na odbiór faktur od swoich większych dostawców już na początku roku. Ustawodawca przewidział pewien bufor bezpieczeństwa do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dla najmniejszych firm. Jeśli miesięczna sprzedaż nie przekroczy dziesięć tysięcy złotych, będzie można jeszcze wystawiać faktury w formie tradycyjnej. Ale od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku taryfy ulgowej już nie będzie. Wtedy też wejdą w życie ewentualne sankcje i obowiązek umieszczania numeru KSeF na przelewach, co ostatecznie zamknie obieg gospodarczy w nowym systemie. Plan działania osiem kroków. Jak więc poradzić sobie z tym wyzwaniem? Proponuję podejście wieloetapowe, które rozbiłem na osiem kluczowych kroków. Jest to pewny i sprawdzony plan, który pozwoli kompleksowo przygotować firmę do zmian wynikających z KSeF. Przejdziemy teraz przez poszczególne etapy takiego planu, krok po kroku, omawiając bardziej szczegółowo każdy z nich. Krok numer jeden to zapoznanie się z ważnymi terminami dotyczącymi KSeF, o czym mówiłem przed chwilą, oraz zdobycie wiedzy dotyczącej zmian prawnych wynikających z wejścia w życie KSeF. Ta wiedza jest kluczowa dla sprawnego wykonania kolejnych kroków. Krok numer dwa. Audyt procesów wewnętrznych. Zanim rozpoczniemy wdrażanie zmian, w pierwszej kolejności musimy zrozumieć, jak nasza firma działa dzisiaj. I tu zaczyna się krok numer dwa. Wewnętrzny audyt.
Zacznijmy od kilku prostych pytań. Jakie faktury wystawiamy? Czy są to tylko proste faktury za usługę, czy może bardziej skomplikowane dokumenty, na przykład w branży transportowej faktury z danymi przewoźnika i adresem załadunku lub w przypadku dostawców mediów faktury z numerem licznika. Musimy sprawdzić, czy wszystkie te specyficzne dane znajdą swoje miejsce w nowej, ustrukturyzowanej e-fakturze. A co z załącznikami? To bardzo często zadawane pytanie. Jeśli do faktur chcemy dołączyć dodatkowe dokumenty w formacie P D F, takie jak umowy czy protokół odbioru, musimy mieć pewność, że system KSeF takie dokumenty zaakceptuje. Okazuje się jednak, że jedynym formatem, jaki akceptuje system KSeF, jest format X M L. Oznacza to, że musimy znaleźć alternatywny sposób ich przekazywania. I wreszcie kluczowa kwestia – współpraca z biurem rachunkowym. Ponad wszelką wątpliwość musimy ustalić wspólnie z naszym biurem rachunkowym nowy model współpracy. Czy biuro będzie tylko pobierać KSeF gotowe faktury i je księgować? A może to właśnie biuro na podstawie naszego upoważnienia będzie te faktury wystawiać i odbierać? I jak będziemy wymieniać się informacjami na temat faktur? Pamiętajmy, program RAKS daje możliwość realizacji takiej współpracy w kilku różnych wariantach, jednak to my musimy zdecydować, jaki wariant wybieramy. Krok trzy i cztery. Wybór narzędzi i sposobu logowania. Kiedy już wiemy, czego potrzebujemy, czas na wybór narzędzi. Dla najmniejszych przedsiębiorców, którzy dziś wystawiają faktury w Wordzie czy Excelu, Ministerstwo Finansów przygotowało darmowe aplikacje. Będą one dostosowane do KSeF dwa zero i na początek mogą wystarczyć. Jednak większość firm korzysta z komercyjnych programów, takich jak RAKS, do fakturowania i księgowości. I tutaj stoi przed nami ważne zadanie. Musimy jak najszybciej skontaktować się z dostawcą oprogramowania, na którym pracujemy, i zapytać wprost, czy program będzie w pełni zintegrowany z A P I KSeF dwa zero i czy zapewni możliwość testowania systemu. To jest absolutnie kluczowa kwestia. System RAKS jest w pełni zintegrowany z A P I KSeF dwa zero i dodatkowo wyposażony w aplikację, która zapewnia automatyczne pobieranie dokumentów pojawiających się w KSeF, więc użytkownicy systemu RAKS mogą spać spokojnie. Kolejny ważny element to wybór sposobu uwierzytelnienia, czyli tego, jak system rozpozna, że to właśnie my. Dla osób fizycznych najprostszy będzie darmowy podpis zaufany, jednak dla firm, zwłaszcza tych, które chcą zautomatyzować procesy, rekomendowanym rozwiązaniem będzie kwalifikowana pieczęć elektroniczna lub specjalne certyfikaty KSeF, które umożliwią programom komunikację z systemem bez potrzeby każdorazowego logowania z udziałem użytkownika.
Krok pięć. Ludzie i uprawnienia. Pamiętajmy, że KSeF to nie tylko program komputerowy. To przede wszystkim ludzie i procesy, dlatego tak ważne jest zarządzanie dostępem i jasne kryteria odpowiedzialności. I znów musimy odpowiedzieć na kilka pytań. Kto w naszej firmie będzie miał uprawnienia do wystawienia faktur, a kto tylko do ich podglądu? Dział handlowy, logistyka, dział reklamacji. Te zespoły mogą potrzebować dostępu do faktur, ale w różnym zakresie. Kolejny ważny aspekt to zaplanowanie ciągłości działania firmy. Co się stanie, gdy jedyna osoba uprawniona do fakturowania pójdzie na urlop lub zachoruje? Musimy przewidzieć taką możliwość i stworzyć procedury zastępstw. Jeśli działamy w formie spółki, pamiętajmy o konieczności złożenia w Urzędzie Skarbowym formularza Z A W F A, który pozwoli wskazać osobę fizyczną, która będzie administratorem uprawnień w imieniu firmy. Krok sześć. Plan B. Co gdy KSeF nie działa? Żaden system informatyczny nie jest niezawodny, a KSeF na pewno nie będzie wyjątkiem od tej reguły. Możemy zadać sobie pytanie, co zrobić, gdy połączenie z internetem ulegnie awarii, albo gdy sam system Ministerstwa Finansów będzie miał zaplanowane prace serwisowe lub, co gorsza, zdarzy się niespodziewana awaria. Na takie sytuacje przewidziano pracę w trybie offline. Umożliwi on wystawienie faktury w formacie zgodnym z KSeF, ale bez natychmiastowej wysyłki do systemu. Taką fakturę będziemy musieli przesłać do KSeF w ciągu jednego dnia roboczego, a w przypadku większej awarii w ciągu siedmiu dni. Aby jednak z tego skorzystać, oprogramowanie, z którego korzystamy, musi taki tryb obsługiwać. I znów, użytkownicy systemu RAKS mogą spać spokojnie, bo RAKS w pełni obsługuje takie sytuacje. Warto upewnić się, że program, na którym pracujemy, obsługuje takie przypadki. Co więcej, musimy pamiętać, że do wystawienia faktur w trybie online niezbędny będzie specjalny certyfikat, który trzeba wcześniej pobrać z systemu KSeF. Pamiętajmy, przygotowanie się na te scenariusze to nie jest nadgorliwość lub skrajny pesymizm, to po prostu biznesowa odpowiedzialność. Wyłączenia z KSeF. Kogo nie dotyczy obowiązek? Czy absolutnie każda faktura w Polsce będzie musiała przejść przez KSeF? Okazuje się, że nie każda. Ustawodawca przewidział kilka ważnych wyłączeń. Przede wszystkim obowiązek ten nie dotyczy faktur wystawianych dla konsumentów, czyli osób fizycznych, które nie prowadzą działalności gospodarczej. Oczywiście dobrowolnie będzie można taką fakturę w KSeF wystawić. Wyłączone są również niektóre specyficzne transakcje, na przykład bilety za przejazd autostradą czy pociągiem, które pełnią funkcję faktury, oraz faktury wystawiane w ramach specjalnych procedur unijnych jak O S S i I O S S.
Przyczyną tych wyłączeń są najczęściej względy techniczne, na przykład fakt, że podmioty te posługują się innymi identyfikatorami niż polski N I P. Warto przeanalizować swoje transakcje i upewnić się, czy które z nich nie podlega pod te wyłączenia. Checklista Twoje zadania. Podsumujmy to wszystko, o czym mówiłem. Wydaje się, że warto najważniejsze elementy, o których była mowa, zebrać w jedną praktyczną listę zadań do wykonania. Potraktujmy ją jak pewnego rodzaju ściągawkę do rozpoczęcia działań. I pamiętajmy, działania przygotowujące nas i naszą firmę do KSeF należy rozpocząć już dziś, aby być w pełni gotowym na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Po pierwsze, ustal termin obowiązywania KSeF dla Twojej firmy. Po drugie, zrób audyt procesów. I po trzecie, skontaktuj się ze swoim dostawcą oprogramowania, na przykład w celu odpowiedniej rozbudowy lub konfiguracji. Te trzy pierwsze punkty są absolutnie najważniejsze i najpilniejsze do wykonania. W następnych krokach przyjdzie czas na wybór metody logowania, wyznaczenie zespołu do wdrożenia KSeF w firmie czy zaplanowanie testów, które będą możliwe na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jak widać, wdrożenie KSeF to proces wieloetapowy, który wymaga zaangażowania na poziomie technicznym, proceduralnym i ludzkim. Największym błędem, jaki można popełnić, jest odkładanie tego na ostatnią chwilę. Czasu jest coraz mniej, a im wcześniej zaczniemy nasze działania, tym płynniej i spokojniej przejdziemy przez całą transformację. Mam nadzieję, że w tym filmie udało mi się przekazać wiedzę niezbędną do przygotowania jasnego planu działania potrzebnego do skutecznego wdrożenia KSeF w Twojej firmie. Dziękuję za uwagę i powodzenia! Potrzebujesz programu dla swojej firmy? Odwiedź naszą stronę i dowiedz się więcej. RAKS. trzydzieści pięć lat doświadczenia.